Baryłki poszła o pięćdziesiąt procent do góry. Cena dolara, kurs też poszedł do góry. Myśmy parę procent tylko zwiększyli ceny, ale te ceny zmniejszamy. Poprzez poprawę zdolności operacyjnych te ceny zmniejszamy, mimo to, iż baryłka wcale nie staniała. Ona dziś się waha siedemdziesiąt osiem bodajże dolarów, siedemdziesiąt osiem, ale i tak te ceny trochę zeszły. Dziś średnia cena oleju napędowego na naszych stacjach to jest cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tak zeszła do dołu. To tak naprawdę, panie redaktorze, zależy, czy ropa dalej będzie drożeć, jakie będą generalnie nastroje w tym zakresie polityczne. To jest bardzo związane od polityki, od wielu, wielu innych czynników, jak i również od kursu dolara, w którym się rozliczamy. Też trzeba mieć jedną uwagę. To nie jest tak, że my tu jesteśmy monopolistami na tym rynku. My nie jesteśmy, są inni. My nie możemy generalnie e, nierównomiernie podnosić cen, bo my też liczymy, chcemy zarobić trochę inaczej, poprzez zwiększanie wolumenu, a nie poprzez zarabianie na jednostce. Co pokazujemy? No ten wolumen cały czas się zwiększa. Więc niekoniecznie trzeba zarobić na podniesieniu jednostkowym, ale też musimy zarabiać na ilościach i bardziej idziemy w kierunku ilości, by za bardzo nie obciążać podwyżkami naszych konsumentów. To jest tak zmienne, jeżeli chodzi o te wszystkie warunki makroekonomiczne. Na pewno będziemy się starać utrzymywać ceny, a w momencie, kiedy będzie się poprawiała nasza zdolność operacyjna i zmniejszały się będą koszty logistyki, będziemy te ceny zmniejszać.